Słuchajcie, widzowie, nie uwierzycie, co się w ogóle... Słuchajcie, widzowie, nie uwierzycie, co się w ogóle stało. To jest świat, na którym grałem, jak miałem jeszcze starego laptopa. Przerzuciłem go sobie na pendrive'a i właśnie przerzuciłem sobie... Znalazłem jakiś poradnik na YouTubie, no i ogółem sobie przerzuciłem ten świat. I teraz gram na nim na komputerze. I tak sobie myślałem, żeby zrobić tego serię, no bo czemu by nie? No i zapraszam was do serii Minecraft Survival. W ogóle też sobie przerzuciłem skina, którego miałem wtedy na laptopie jeszcze. Wtedy już miałem Minecrafta normalnego, w sensie premium i tak dalej. Czekajcie, bo tam widzę moby. No i możemy sobie tutaj chwilę pograć i jeszcze zastanawiam się, czy sobie faktycznie właśnie zrobić tej serii. Nie mam zbroi, nie mam zbroi. Znaczy mam zbroję, tylko nie mam tarczy. O nie, o nie. Czy muszę zrobić tarczę? Ale w ogóle sam nie wierzę, że taki świat miałem. I tutaj mam jakieś Gamerule Random Speak Peak zrobione, ale wtedy nie używałem ogółem tak dużo game moda, więc nawet przeszukałem, sprawdziłem na YouTube, jak się przeszukuje historię, no i okazało się, że na tym świecie zrobiłem game moda, tak mi się wydaje, to jest takie plus minus informacja, taką wtyczkę sobie pobrałem, że nie wiem, czy to jest do końca prawda, ale niby dwa razy tylko użyłem game moda. I pewnie już wiem nawet dlaczego, żeby zrobić ten random speak. Dwa razy chyba go zmieniałem, ale to nie musi być koniecznie prawda. Mogłem po prostu sobie wszystko z game moda zabrać, ale wątpię, bo wtedy nawet nie wiedziałem za bardzo, jak się włącza go, tylko wiedziałem, jak te gamerule. Myślałem, że inna jest komenda na tego, więc wątpię, żeby wtedy po prostu sobie... O kurde, nawet Fantoma tutaj mam. O shit, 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 shit. Boże, Boże, Boże. Mam tu coś... Mogę sobie zrobić złote jabłko tak w sumie. Chyba. Czekajcie. Nie, nie starczy mi. O! <laughs> Teraz to mi starczy. Dobra, mam złote jabłuszko. Czekajcie, jeszcze się najem czegoś normalnego. Baraniny. Trochę ściszę tą grę w ogóle.
Zabiję tego fantoma raz, a dobrze. Fantomik! To nie jest ta wersja, gdzie można spamić, zapomniałem, sorka. Maria. Dobra, dostał dwa razy. Czekajcie, podbuduję się troszeczkę. Jest! Dobra. Nie będzie już tutaj nawiedzał. A, właśnie, o tym mówiłem. Przed chwilą zasiłem farmę, bo chwilę sobie pograłem. I już odrosłem. Wiedziałem, że po prostu musiała dostać tę kamerulę, że do tego po prostu, nie. Ściszę trochę kompa, że nam tak nie przeszkadza, bo słyszę, że tutaj zaraz będzie po prostu ta miazga z waszych uszu. Ja sadzę jeszcze raz i rozmnożę tam to ta. W ogóle teraz widzicie obraz telewizora, bo w końcu się nauczyłem zrobić, żeby miało ten, żeby było widać cały ekran. Ojć. W sensie, żeby mi nie urywało krawędzi, nie? Musiałem pilotem sobie tam pogrzebać w wideo i tak dalej. Ale no w końcu się nauczyłem. No i mogę wam pokazywać bezpośrednio z większego ekranu. I będę sobie teraz używał większego ekranu ogółem do takiego normalnego grania i tak dalej. A tego małego to takiego pomocniczy, nie? Typu do streamów czy coś takiego, żeby widzieć czat i tak dalej. Ej, no ja chciałem tutaj sobie trochę tych, zniszczyć sobie tych trochę. Czekajcie, może teraz tam, gdzie jest to tam mała? Tu. Trochę nie wszystkim. Niech sobie teraz zje coś. Jedz, jedz mało. Dobra, jeszcze troszeczkę, że się bo ja poczuję jak mi szybciej tych owiec. Bo wiem, bo mam nawet jakiś tutaj plan, co ja mógł zrobić. Zrobię wielki posąg. Jeszcze trochę szybciej potrzebujecie.
Tutaj jeszcze ktoś ten. Dobra, dam ci wszystko. Dobra, macie. Nie wiem, po co tutaj to kiedyś sadziłem, ale trudno. A zanim zrobię sobie ten posąg, to może zrobię łóżko, bo fantomu, bo widać, że ja tam nie spałem. A w sumie wtedy chyba miałem ile lat? No bardzo mało, bo to było dość dawno temu. No jest już dzień, że nie był kolejny fantom. Już urosła? Urosła, dobra, zarąbiście. Tylko teraz będę musiał ją przefarbować na biało. Ej, czy z fantomów nie wylatuje przypadkiem ten taki barwnik? To się czy z tego tamtych takich białych, czy ich łusek, czy kości, nie wiem co to jest, nie można zrobić barwnika? Teraz sam nie wiem. O, chodź, nie, dobra, to mam, dobra. Biały barwnik, dobra. Potrzebuję białe i zielone oraz czerwone. I trochę czarnych. Trochę to zajmie. Ale idziemy na wyprawę szukać ich. To sobie pozbieram tutaj, jakbym potrzebował kiedyś. Krówka tam jest, dobra, to zaraz sam pójdziemy po nią i zrobimy też farmę krówek. Dobra, pozbieram sobie też te żółte kwiatki. Chodź tu, krówko. Wy już chodźcie za mną. Dalej, dalej, dalej. Please, nie wyjebcie się do wody. Dobra. Dobra, nie wiem, czy najpierw nie tą, nie wsadzić tej, czekajcie. Chodź tu. Dobra, teraz tą. Dobra, mamy ją. Dobra, ej, to od razu znowu je rozmnożę. Nie wiem, z jaką tutejkolwiek. Pliska, pliska. Nikt nie chce, tylko ta chciała. Serio? O, dobra, jest. Ja teraz idę po następne krowy i tak dalej. Cześć, tutaj sobie zrobię w ogóle przejście, żeby one mi tutaj nie wpadły.
O nie. Dobra, jest. Powinno starczyć. Wstępna, ale tam jest więcej. Dobra, idę po więcej. No, chodźcie, chodź, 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 chodź. Hej, dobra, dobra, zarobiście. Jest tutaj też ta. To mamy kolejne trzy. Chodźcie, chodźcie. Dobra, mam ich coraz więcej. To teraz trzeba je trochę rozmnożyć. Gdzie ona jest tu? I teraz tą małą jeszcze trzeba będzie. Dobra, zarobiście. Trzeba zebrać więcej jeszcze tej farmy. Trzeba sobie zrobić gdzieś tutaj skrzynkę na farmę. I znajdę sobie na YouTube poradnik, jak zrobić sobie automatyczną farmę. Dobra, no i git. Ała! Kurde, za długo siedziałem na ładowarce. W sensie nie siedziałem, tylko moja ręka siedziała bardziej. Tak się to... No. Czekajcie, muszę iść po drewno więcej. Teraz będzie czas, żeby ich wszystkie tam obciąć. Nie, może w przyszłości zrobię farmę tych świń.
Żeby zrobić ten specjalną skrzynkę tam. Właśnie te rzeczy. Nawet trzy zostały zrobione. I tutaj stoi sobie. Tutaj wrzucę tutaj większość rzeczy, które potrzebuję, żeby tam były. No, to wszystko, co tam potrzebuję. Dobra, ja sobie pościnam te niektóre. Dobra, zaraz tutaj przyjdę jeszcze. Muszę tylko tutaj sobie ogarnąć teren. Nie wiem, po co tutaj to jeszcze, czekajcie. Hannibale jeszcze. Czekajcie, żeby było jakoś ładniej. Dobra, jak będzie. Staram się tylko te, które już dorosły. Ejdź. To. No to jeszcze dorosło. Jeszcze ten, dobra. Potrzebujemy tego jak najwięcej, żeby jak najszybciej je rozmnożyć. Dobra, a jeszcze tego. Dobra. Trochę tych nasion, jakbym kiedy... Albo w sumie wiecie, co nawet teraz sobie powiększę farmę. To musi być jak najszybsza produkcja tego. Mam gdzieś tutaj drewno jeszcze. Jeden, mam tylko tego. To idziemy po drewno. Dobrze, że to jest tam najbliższe. Dobra, musimy zrobić tutaj od razu sobie most później. Ale myślę, że to tak bardziej przy następnym naszym odcinku. Pozbieram od razu trochę więcej, żeby było na później. Przepraszam. <laughs> Krówka, ale dobra, nie mam teraz jak ją przeprowadzić, to po prostu sobie ją zabiję. A niech se reszta tutaj chodzi. Co? Co? Co?
Okej. <laughs> Nie wiem, co się do końca stało właśnie. Ale spoko, ale ja już tak kiedyś miałem na jednym serwerze nawet, więc to jest jakiś pewnie błąd generatora świata. Czy? Nie. Wszystkie brzozy tak mają? Ej, co jest? Nie, nie gadaj. Nie, tylko tamte. A może dlatego, że jesteśmy tutaj. Aha, dobra. Może dlatego, że jesteśmy pod jakąś górą, czy coś? Nie jesteśmy aż tak wysoko przecież, to o co chodzi? No! Nie. To jest jakiś żart. Dobra, a... Ta, chyba że ta wyspa jest jakaś nawiedzona i nie wolno stąd kraść drewna, ale wątpię w to. Chociaż w sumie jak byłem mały, to sam mogłem to zrobić. Nie, nie wiem już. Posadzę sobie tu drzewko. Tam jeszcze coś pewnie będzie, tak, będzie coś na pewno. To nie spada wszystko, to musi coś tam być. No, wiedziałem. Nie, co ja zrobiłem? Kurde. No wiedziałem, ja się właśnie boję chodzić z tym. Teraz muszę zrobić to. Dobra, już. Dobra, tego brzozowego na razie nie będę marnować. No i ostatnia, dobra. No to mamy już wystarczająco.
Kurde. Ile ten odcinek już trwa? 18 minut. Dobra, to jeszcze trochę. Musimy dobić do czasu antenowego, żebym mógł tutaj jak najszybciej włączyć zarabianie. <laughs> Nie no, spokojnie. Nie chcę na was wcale zarabiać. Oczywiście będę chciał, ale tak za dużo. <laughs> Dobra, na razie tylko dotąd, więc... Potrzebnie robiłem w sumie tylko tak dużo tego, tych płotków. Wiecie co, jakby tu tak troszeczkę... O właśnie, tak. Nie mam aktualnie wiatra z wodą, chyba że mam to gdzieś. Oczywiście, że mam. Ale dobrze, że pomyślałem wtedy, że zrobiłem nieskończone, bo mi się teraz trudził. Tylko cyk, mamy wszystko już. Oficjalna siekierka. Mamy to, zaraz będziemy mieć czas antenowy i kończę odcinek, niestety. Jest takie gigantyczne, nieskończone źródełko wody. Mhm. Wiedziałem, że gdzieś tutaj zaraz będzie wysykać. Muszę tutaj porobić więcej źródełek. Dobra, teraz nie powinien nigdzie wyschnąć.
Pozbawiłem troszkę farmy ten. Ojeju. Miejsce na to źródełko, ale uwierzcie mi, musi być tam coś. W tym miejscu musi być tutaj to źródełko. Bo jak wielkie źródełko jest obok małego, to czytałem gdzieś na internecie, że tak ponoć szybciej jest. W sensie szybciej się wszystko robi. Całe rośnie szybciej. Co prawda mam tutaj gamerule random speed i nie chcę tego raczej zmieniać. No ale wiecie, lepiej mieć tak niż jeszcze szybciej niż wcale. Tutaj będzie ten, same pszenice, a tutaj będą tylko nasionka. Pyk. Czekajcie, muszę znowu tutaj wejść. Dobra. Dobra, no i myślę, że to nam już starczy. Żartuję, trzeba jeszcze trochę pozbierać. Dobra, już nam tyle starczy. Ej, to nie tu. Poczekamy, to wszystko się ten zrobi i będziemy mogli ten właśnie wszystko ukończyć.
Dobra, no to my idziemy teraz się zająć może tymi łowcami. Ty też, ty też, ty też, ty też, ty też, ty też. Masz tu, żebyś nie była głodna. <laughs> I pyk. Trzeba znowu zasadzić, no i właśnie dobiegł czas antenowy. To znaczy mój czas, bo ja mam swój czas antenowy. No to oglądajcie to do końca, no i jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, niech napisze jajko. Ok? Tylko skończę już sadzić farmę, no i pożegnam się z wami. No i to chyba już wszystko. No i co? No to pa pa!